Słychać mnie? Dzień dobry widzowie! Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek na moim kanale z moim nowym autkiem, którym dzisiaj nie pojedziemy. Akurat nie mogę go. Słuchaj, dzisiaj nauczymy się, jak nie latać samolotem. W kolejny... W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy, czy chcecie, żebym ten, jak to się nazywa, um, zrobił misję, bo misja nie jest łatwa, ale może mogę to nagrać. Tylko sorry, tylko jak nagrywam, to nie mogę też kierować do końca. Nie dziwcie się, czemu jadę vanem, bo łatwo nagrać. Noż! Dobra, pojedź. Halo? Halo? Skręt! Wypadek. Nie pytajcie, czemu jadę jak pijany. Po prostu auto, auto. Troszkę mi laguje, przepraszam. Ale coś mi... Pan to chyba muszę kilka kilka. Walić auto zniszczone. Dzisiaj to będzie dzisiejszy odcinek, a każdy chyba zapyta, kiedy będzie nowy odcinek z serialu. Otóż akurat z easter eggiem będzie to, że powróci jeden z potworów, którego nie został dobity. I ten, który nie jest to, tylko powiem, nie jest Roda. Roda już nie żyje. Już to pomyślcie, kto może być. A teraz się popróbuję to. Chyba nie nauczymy się jak. Walić to. M, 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 dobrze. Dobrze, walić to auto, pojadę inny. Nie pytajcie, skąd mam R P G, kupiłem sobie kiedyś. Ponad dawno, zapomniałem wam powiedzieć. Chyba jak nagrywanie miałem trzeba i lekacza. Jeszcze to chyba tak. Nie pojedę. Zaraz, zaraz to zwrócę. To jak będziemy na miejscu już. Halo, halo. Słychać mnie? Słychać mnie dobrze. Słuchajcie mnie, widzowie, chyba będziecie wszyscy mieli śmiech. Nie umiem kierować samolotami. Potłuczenie. Pierwsza jest. Działa. Jeżeli mówi wam koledzy, że nie da się latać w tej grze, to się grubo... Tylko ja to jak czołg, co nie? To ja nie wiem. To klakocze jakby zerwał.
Dobra, widzowie. Lecimy. A nie, przepraszam, nie te. Tam jest samolot. Przepraszam, widzowie, jestem idiotą. Kim? Nie tak się lata samolotem, pamiętajcie, jak jesteś debilem, to nie latajcie tak. W tym tygodniu możliwe, że to będzie jedyny odcinek. Czekaj, kiedy był trzeci? Kurde, już zacząłeś mi wszystko pieprzyć, sorry za wszystko, ale to tak przeklinam, ale problemy techniczne są. Lecimy tym, tą ładną awionetką. Leć w górę! Leć, kurwa! W... No i dobrze, widzowie, nauczyliśmy się, jak latać. Pamiętajcie, od razu na maksa, na taki samolotem i w górę! A teraz jak chcecie, to mogę zrobić kamikadze. Hmm, tylko gdzie by to... W ogóle bonusową rzecz pokażę wam. Jakbyście na przykład chcieli, nie wiem, inne samoloty niż takie. Możecie też helikopterem. Gdzie akurat w osobnym odcinku, lecz wam dam jeszcze jedną ważną technikę. Pokażę wam sekret, coś co chyba dziś jest. Tylko taki jest problem, że ja zap... jak latać, więc nie pytajcie się, nie, nie krzyczcie na mnie, dlaczego się rozbiłem. Czekaj. Tam. Czy my jesteśmy? Czy my jesteśmy? Dobrze lecimy. No i tu. Dobra, widzowie. Tutaj akcentem pokażę wam kamikadze. Je! Je, zahaczą! Stoję, stoję, stoję! Nie spadłem! Huh! Dobra, na takiego małego bonusa mogę wam pokazać, jak latać takim cudeńkiem. To też nie umiem. Akurat mogę wam później pokazać największy. Też jest Monster Truck. Jest drugi. To jest największy. Działa! O panie! Diabeł! Dobra, robimy C S a.
A to co to kurde? To jest znak zodiaku. Ty, ja od kilku lat. No to, e, na szczęście w bazie wojskowej nie otworzono dobrze. NASA. Tylko to jakiś wie- skąd tam się wziął taki znak diabła? No to mamy. W następnym, w kolejnym odcinku pokażę wam, jak latać helikopterem, który jest dwieście razy cięższy niż takie coś. A zrobimy teraz. A! Działa! Zrobiłem! Nie pytajcie jak, ale to już. Kurde belafele. Teraz tak, robimy. O. No i tym akcentem otóż kończymy odcinek. Dziękujemy, zapraszamy do kolejnego.